W jednej oczywiście chciałbym do większej ilości bardzo ciekawych wypowiedzi się, się, się odnieść, natomiast y, chciałem do tego wywiadu właśnie z Ireną, z panią sędzią Ireną Kamińską, który wywołał niepokój też wśród sędziów sądów administracyjnych, żeby było jasne, które zostało odebrane jako wpływanie na orzecznictwo i tam teraz się dzieją, muszę powiedzieć, dosyć y, nieprzyjemne dla pani sędzi rzeczy, jeżeli chodzi o tę dyskusję, ponieważ też ten przykład, który ona użyła, co, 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 co warto zwrócić uwagę, tam, tam w tym wywiadzie się pojawia, że jest taka grupa osób, które zadają tam ileś set wniosków do gminy. Ale jak się prześledzi, bo oczywiście nie jest żadną tajemnicą, jakie to są, jakie to są osoby, jakiej gminy to dotyczy, małej podwarszawskiej gminy, to oni te sprawy wygrywają, co oznacza, że to urząd tak naprawdę nie realizuje ustawy o dostępie do informacji publicznej i często jedyną, tak jak mówiłem, taką formą też wymuszenia jest, jest pójście do sądu. Także tutaj wydaje mi się, że, że pani sędzia tam zbyt daleko, zbyt daleko w swojej ocenie poszła, szczególnie, że tutaj mamy i w tym dwa tysiące szóstym i w roku dwa tysiące dwunastym ponad połowę urzędów, które już nie wchodzą w jakieś skomplikowane kwestie prawne, informacji przetworzonej czy nieprzetworzonej, bo na ten temat zawsze będzie dyskusja i po to chyba też może sądy są, żeby, żeby takie kwestie rozstrzygać wtedy, kiedy rzeczywiście jest ta wątpliwość. Natomiast no, brak jest w ogóle żadnej odpowiedzi. Znaczy to, to jest, to jest, to jest coś rzeczywiście e, tragicznego w tym dostępie, wydaje mi się. Po pierwsze właśnie tej terminowości, o której mówiliśmy, a po drugie dlatego, że wymaga to od obywatela czy obywatelki, żeby podejmować dodatkowe, często kosztowne, a na pewno czasochłonne działania i w tym sporze pomiędzy urzędem, jaki by on nie był, tak, ale on zawsze będzie miał jakiegoś radcę prawnego, czy na zlecenie pracującego, czy na etat, ale obsługa prawna w każdym urzędzie, w każdym urzędzie jest, no będzie stał tak sam, sama z tą, z tą machiną, więc ja muszę powiedzieć, że my bardzo, bardzo często też przystępujemy do różnych, do różnych postępowań, właśnie dlatego, żeby takich obywateli wspomóc, bo inaczej oni by nic z tym nie zrobili, to pewnie lepiej by też nie było, bo to niestety jest tak jak w każdym innym obszarze, trzeba swoje trochę walczyć.